Halo, halo widzowie.
Trzeba.
Jesteśmy w kolejnym odcineczku z tej mapeczki. <clears throat> Będziemy testować oczywiście dalej drugą mapeczkę pod nazwą Coop New Campaign 02. Tam elfkę, tutaj ma Bazgen, poziom trzeci.
Jakaś nieżywa.
Po prostu tutaj są pewnie nowe zwłoki po prostu z nowymi przedmiotami. Po prostu albo podmienione.
Jak zobaczysz na plany, to u ludzi nie ma żadnych jednostek, elfek żadnych jednostek i mrocznych elfów.
Kurwa!
What the?
<laughs> Ja sobie poszedłem pod portal, a tak gdzieś tutaj się pojawił jakieś
Co tam kurwa jest? Silni przeciwnicy coś.
elfy. Elfy, kurde, z pustyni.
Ja nie mogę trafić jej w ogóle. Zbyt silna. Dobra. Musimy uciekać. Run! Jarek! Z dwóch stron atakują. Ej! To pułapka!
Tak?
Idzie trap!
<laughs> Yeah!
Co w ty mnie pakowałeś?
Start filmu już, kurwa, porażka.
To twoja wina.
A?
Kiedyś...
<laughs> No skurczybyk mnie sobie bije mocno.
Poziom dziewiąty mamy.
Może sobie poradzę z tym, ale zobaczymy. Wow, tutaj krasnolud bardzo bije mocno. <laughs> Dobra, przyspieszamy do dwójeczki. I te w ogóle elfki.
Cóż ty zrobił?
Te tutaj elfki to będą stały? Ja tylko poszedłem tutaj po portal, bo chciałem zobaczyć, co tam ciekawego jest, jakaś skrzynka czy coś. A to surprise, motherfucker. <laughs> Pustynny elf łucznik. Ciekawe. Fajnie to wygląda też. No ma w ogóle efekty w broni dwa. Że odbiera manę i odbiera życie.
Oj, ty też pierdolnąłeś.
No też zginąłem.
Od lewo.
Ma wielkie leczenie i ma jeszcze kulę ognia. O cholera. Napilnuję portalu w ogóle do kolejnej mapy jakby. <laughs> A tutaj obóz ludzi jest tutaj w ruinach. Deserterzy, deserter zbrojny, rekruty. W ogóle jakiś Wagner jest, przywódca. O, skurczybyk, 25 na 38. Dwoma broniami.
Nie będzie łatwo.
I szpadę ma skurczybyk.
Nie widziałem, no.
Kolegi. Także no nie ma co, <laughs> nie ma co rzucać się do przodu.
Musimy poczekać na dobry, trzeba na dobry moment poczekać.
No, bo ja właśnie tak poszedłem sobie pod portal na pewniaka. Chwilę i pojawiły się kurde te babeczki całe. Elfki, kurde.
To za plecy nas właśnie.
Pustynne. No, nawet nie zwracałem uwagi na minimapę. Tego krasnoluda by wziąć, kurwa. Bo też duże obrażenia, skurczybyk. Chyba że na to elfki. Ty, gdzie tam ta druga jest? Jeszcze była taka jedna elfka. I sobie poszła?
Nie wiem, poszła do portalu pewnie.
Aha, to dobra. No bo tutaj właśnie elfka... A, faktycznie tutaj poszła.
Trzy aż są. Jakaś magiczka to jest. Kula ognia rzuca. O kurwa. O kurwa.
Stand by me.
Nie no, kulą ognia mnie rozjebała.
Stay with me, men.
Co miało być?
Ona jedną kulą ognia mnie rozjebała całe.
Widziałem właśnie. Mi napierdziela pięściami. <laughs> A tutaj... What the fuck?
Jak babcia. Chyba coś tu chyba za mocno jest.
Mi się wydaje, że po prostu za mało levela wbijamy, bo...
No. No bo
Na tej mapie powinniśmy mieć poziom 12 około, nie?
miało być od 6 do 12, a nawet 7 nie mamy.
No, zginęliśmy kilka razy. To się to otworzy, czy nie? Krypt otworzy się. Open the door. Czyli tutaj pewnie otworzymy później na pewno.
Ja bym to nie wchodził.
Kurwa.
Mógł sprawdzić, nie? Przestanie, ale... Sekunda.
Ja bym, wiesz co zrobił? Najpierw poszedł można tutaj na te
To zacząć.
pełzacze, no dokładnie. <laughs> Tak będzie chyba lepiej.
Bardzo silne. Na pewno dadzą duży poziom.
Czy jakby się dało ten poziom wbić szybciej, no to spoko, ale no tutaj kilka razy ginęliśmy, no i też poziom 7 mamy dopiero prawie.
No. No to coś tu się nie wlicza, no.
Gdzie tutaj niby na równo byłoby z tymi tutaj
Tymi bandytami.
bandytami, ale ten też bije dość mocno w szoku. Kolega. No i pisze, że koła inteligencja im większa, tym właśnie większe obrażenia i w ogóle. Ty kurde, ty tego zwiadowca jakby wziąć kurwa do siebie.
To był włącza pojedyncze, nie?
Kurwa. O!
Czekaj, bo idzie szok. Tak. A dobra.
Enemies beware.
Czekaj.
Rune warriors stand by me.
Nie zrobię.
Teraz on odbije trochę, ale... Do zabicia. O, poziom 7.
Udało się.
Wraca ten mentat. Także chodźmy na te żabki.
Czekaj. No.
Chociaż pokonaliśmy tych dwóch i wbiliśmy 7. poziom. Mamy już pierwszy pasek zapełniony, także...
Dużo poziom dał, nie? Bo nie poziom 9, nie? To pamiętasz.
Rune warriors stand by me.
Nowy czar. Ale czy się sprzyda? Nie wiadomo. Lepszy pancerz, ale daje mi obniża mi odporność na magię umysłu o 3 i magię ognia. Ale to jest za coś, nie? Hełmu nic nowego i tutaj ewentualnie co?
Pierścień by się jakiś przydał.
Aha, bo ja nie kupowałem tamtej broni, bo mi brakło golda, dobra. Ma rozkład, nie? No właśnie. I standardowy kolega. To mam niby lepszy hełmik chyba. No, 8 pancerz.
O, jest. Pierścień od czwartej.
Dobra, teraz tak. Teraz trzeba będzie załatwić tego mentata jakoś. <clears throat> Dobrze, aby właśnie on trafił najpierw w twojego szkieleta. O, czekajcie, czekaj, uważaj, bo tutaj będzie ta elfka szła.
Zrobiłem.
On ma taki skrypt, że ona jakiś czas tutaj wychodzi sama. Czy no sama. Z tamtymi pewnie trzema elfkami, ale no. Znaczy to on to powoli ładuje, kurwa. What the fuck. Czy się leczy, leczy, kurwa.
Czy leczy się, kurwa. Dobra.
Kurwa.
Też matora. Zanim duży poziom nie dostaliśmy, kurwa.
Właśnie. Tego mentata jeszcze by można było załatwić. Tak ładnie mnie rzucił kolega. Brrr. Nie, ta opieka nie daje.
No nie działa. Niski poziom. Czy jeszcze
Jest ta wojowniczka i łuczniczka.
się rzuciło? Łatę.
No bo ja bym poszedł na tą łuczniczkę na razie.
The lines must hold.
I twoim awatarem odsuń.
No.
Stay with me, men.
Kurwa, nie mogę jej trafić. To pułapka.
We're under attack.
Synku, jesteś kiepski.
<laughs> Właśnie.
A ja nie lubię kiepściaków.
Enemies beware.
Najman. Malci Najman.
Nie mogę jej trafić w ogóle.
No, dużo bije. 7 na 14 też. No, poszło.
Czekaj.
O, kurwa. A to kurwa hardkorowo, kurwa.
Bo się trafię, jeszcze raz pewnie się pojawi.
Masakra. Co to było w ogóle? Ale w ogóle fajnie, że to takie skrypty działają też w tym koopie, bo tak to wiesz.
No.
Myślałem, że tylko w kompanii tak działa. No bo się nawet nie pytałem Farlona o to. Dobra, teraz jak tutaj zrobimy... Tutaj...
Pojedynczo.
O, to się już daje zbrojny i tym rekrut. Zbrojny ile bije? Ten 5 na 10, a zbrojny 11 na 16.
It's an ambush.
Poziom 8. Elegancko, kurwa, jesteśmy silniejsi już. Pięknie, poziom 10, tak myślałeś.
I am stronger.
No trochę nam brakuje jeszcze, żeby mieć ten hełmik. A tylko 16 pancerza i 3 agility, no to trochę tak. I trochę mech, no ale dobra.
To są silni przeciwnicy obok ciebie od razu.
No, silny jest Sam, silny jest Sam, krasnolud.
No, uciekaj.
It's an ambush. The lines must hold. We're under attack.
Pierwsze życia.
We're under attack.
Na styk.
The lines must.
Gdyby mi brakowało, to bym pewnie zginął.
No.
Dobra. Ale tutaj jest jeszcze ten poziom 10, jakiś Wagner właśnie.
Bo to dużo traci, chuj. Każdego naraz będzie miał.
No, musiałeś chyba zaspamić trochę tych kostków.
Muszę zrobić tak, że ta pierwszy odsunie, że ja spróbuję tylko dezertera zabić, poziom szósty i później dopiero ten. Później dopiero reszta. To się na razie odsuń, nie? Dlatego myślę, że nie. To nie ma sensu, widzisz? Jak szybko. Ja mogę na jeden może w razie czego. Daj na jeden.
Bo dałem, no.
Dezertera trzeba zrobić.
Jakby tak...
Będziemy uciekać po prostu, nie?
No dobra, no.
Będę strzelał i będę uciekał, nie? Fajnie, że dopiero musi przewinąć przez bramki, chuj. Tępy, kurwa.
<laughs> Przez bramki?
Idiota.
<laughs>
Idź. Dobra.
Akurat się wrócili obydwaj.
To są te pomniki do otwarcia, widzę.
Jakie ma obrażenia skurczybyk. O, leci, leci ten deserter. Chyba wiem, że się coś odpalił skrypt, kurwa, że to się pojawiło.
<laughs> Jest poziom 9.
Poziom 9!
Od razu lepiej.
Wow! Osoby.
A co by?
Jesteśmy silniejsi.
I am much stronger. Tylko szkoda, że w frontu miałem odpowiednik do tego.
Stay with me, men.
Może ja... No, trafię.
Stay with me, men.
I śmieciu.
No.
A, pff. Myślałem, że będzie gorzej.
No, tracisz życie, wiesz?
Myślałem, że będzie gorzej. No tutaj, żeby się dostać, to musi pewnie użyć znowu pomników. Tutaj jest jedno... O, magic.
Magic. O kurwa.
O!
Poziom siódmy, poziom siódmy.
To jest. Wszyscy?
I się pojawiają.
Poziom 8. Aura osłabienia, odbieranie życia i obrażenia.
Rune warriors, stand by me.
Położyłem do czaru.
Czarownik to jest czarownik, kurwa. Bez czarów byłoby ciężko.
Berserk. Ma tu kogoś ma szał. Strażnik ruin. A ten drugi ma leczenie i śmierć. O cholera. No to.
Śmierć!
No śmierć ma. Dead. Death. Death. I trzeba by załatwić najpierw czarownika, ale ten też drugi jest wojownikiem, który ma jeszcze szał, a szał daje 300% do ataku.
Magika narpy. Dobra.
Dobra. Teraz odpalamy okrzyk bojowy. Ten w ogóle użył tego berserka? Chyba nie.
Jeszcze nie.
Może nie odpalił kolega.
Stay with me, men.
A nie, teraz odpalił. Jak ten.
Pod koniec, jak trolle, no.
Jak trolle, no. A, poziom 10.
Ja już zginie. <laughs> Ile? A.
Włócznia, tu się nam odblokowało przejście.
Panie Mareczku.
<clears throat> O, mam jakiś pierścień i mieczyk. Akurat ten mieczyk miałem kupić, dobrze, że go nie kupiłem. Ale mam już lepszy niby.
Pasowałoby mi więcej magii właśnie, żeby kupić. Widziałem śmierć, że mogę kupić, ale
Masz ten, tutaj pierścień. To byłem.
A widzę, no.
Ma na plus 10 ci da. I odporność na magię lodu.
To już akurat sobie kupiłem wcześniej taki, że daje mi mana na plus 20.
A to się sprzedał kolega.
Kupiłem sobie taki właśnie.
O, no trochę pomęczyliśmy tą mapę,
Jest. Nie ma lekko.
ale dopiero no, dało się to ogarnąć mniej więcej.
Pójdźmy, śpię.
<laughs>
Sprawdzę w kupców, co tam ciekawego.
No dobra, no też sobie w sumie
Tylko za dwójeczkę.
dam na trójeczkę, żeby było szybciej. <laughs> Dwójeczka się tak inaczej kojarzy.
Trójeczka? Jest sposób na trójeczkę.
Dwójeczka.
No wiem, ale mówię, że trójeczka też jest. Też jest. Też pewna nazwa jest na trójeczkę.
Tutaj masz goblina lub żywieńca, ale to chyba nie opłaca się kupywać.
Nie, nie po coś.
<laughs> Mówiłeś, synku, jesteś kiepski. <laughs> Nie lubię kiepszczaków. <laughs>
<laughs> Możesz tam wstawić wtedy tego Najmana właśnie. Z lizaczkiem.
Tyle co zginę, wiesz. <laughs>
Zginęliśmy właśnie.
O, kupiłem sobie teraz lepszą broń. Poczka. Jeszcze lepsza niż poprzednia. Jeszcze mam szybciej prędkości, bo na stówkę i elegancko. No, teraz jesteśmy chyba w stanie jeszcze poziom 5 można sobie dać. O, pięknie.
Jakiś poziom 12, ale 10 tylko mamy. Jakbyśmy może tyle nie ginęli, to może byśmy mieli max 11, bym powiedział.
No to mi się tak wydaje. Jest wolniejszy, ale więcej bije. To na razie tak sobie zrobimy. Dobra. Może niepotrzebnie kupowałem to ten miecz, ale dobra. Mniejszy. To jeszcze jest ta babeczka, nie? Tylko ona ma tutaj ten kryształ. No i dobra.
I dobra.
Byśmy sobie zakończyli ten trzeci odcineczek z tych kurde map testowych Farlona. Udało się to pomęczyć trochę, ale już tutaj mniej więcej ogarniamy.
Fajnie się dzieje.
Tutaj w ogóle fajny ten obozik, tutaj każdy się różni. Najemnik. Fajnie, fajnie. Dzięki oczywiście Grimemu za grę.
Chyba jakby powinna jeszcze jakąś interakcję, ale nic się nie dzieje.
No nie, to pewnie będzie dopiero pewnie w kompanii. Tak mi się przynajmniej wydaje. Możliwe, żeby dało się jakoś te dialogi dać. Na pewno się da, skoro tutaj skrypty działają, to... To cóż, widzimy się w trzecim odcineczku, trzeciej mapy,
To tak.
czwartym odcineczku z trzeciej mapy i cóż, do usłyszenia. Dzięki Grimli za grę.
Trzymajcie się, cześć. No dzięki, dzięki.
Elo. Pozdrawiam oczywiście w twórcę, czyli Farlona. Na razie.
Dzięki, że byliście.
Że wpadliście i dzięki, że byliście. Dzięki, że byłeś. Kupiłby sobie jeszcze jakiś jeden sklepik. <laughs>
Zapnij sobie czas. Już po lodóweczki.
To jeszcze wam widzowie będę ewentualnie chciał pokazać, jak się ci bandyci pojawiają tutaj w tym lesie. O.
We're under attack.
Tutaj właśnie się odpala ten skrypt i sobie będziemy na tej mapce Grimlim jeszcze raz eksplorować, żeby sobie wbić poziom 12, żeby można było się przygotować na trzecią mapę. Także to tyle, jeśli chodzi
We're under attack.
o informacje. Także do usłyszenia i do zobaczenia w trzecim odcineczku. <laughs> Do trzeciej mapy. No.